Dyrektor, Szanowni Państwo, to ogromny zaszczyt być tutaj w tym pięknym miejscu, w tak ważny dzień dla tego instytutu. Proszę Państwa, przyjechałem tu z Poznania, więc o czym innym mogę mówić, jak nie o oszczędzaniu. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy wspólnie spojrzeli na informatykę z trochę innej perspektywy. Bo ja, proszę Państwa, Państwa znam. To znaczy, kiedy ja powiem informatyka, to Państwo wyobrazicie sobie prawdopodobnie coś takiego. Prawda? Ewentualnie model uspołeczniony, który wygląda mniej więcej tak. Proszę Państwa, taki jest stereotyp informatyka, ale to zdjęcie, które w tej chwili wyświetla się na slajdzie, to i tutaj niespodzianka, to wcale nie jest zdjęcie informatyków. To jest zdjęcie zrobione w 1997 roku na obozie naukowym Olimpiady Matematycznej w Zwardoniu w województwie śląskim. I ci czterej chłopacy tutaj, oni wszyscy brali udział w Olimpiadzie Matematycznej. Trzech z nich w tej chwili zajmuje ważne stanowiska w informatyce. Ten pan, który jest tutaj drugi, pracował w Google, obecnie pracuje w SpaceX. Ten pan tutaj pracuje na Uniwersytecie w Montrealu, zajmuje się tam informatyką. Ten pan tutaj pracował na Uniwersytecie Wrocławskim przez 4 lata, a obecnie jest deweloperem w jednej z wiodących firm IT w Polsce. I proszę Państwa, to nie jest zbieg okoliczności, dlatego że matematyka jest bardzo ściśle związana z informatyką. Żeby Państwu to udowodnić, przeczesałem trochę internet i dowiedziałem się czegoś o autorach języków programowania. Być może część z tych języków niektórym z Państwa jest znana. Dla tych z Państwa, którzy nie są informatyczni, krótka informacja, to są popularne języki programowania, te, które są wykorzystywane do tworzenia programów na współczesne komputery. Proszę zwrócić uwagę, że wśród tych osób 7 jest absolwentami studiów matematycznych. Jedynie 6 osób, przepraszam, ukończyło studia informatyczne, z czego część z tych osób jako drugi kierunek, jako drugi fakultet. Z tego płynie pierwszy wniosek. Nie ma informatyki bez matematyki. I rzeczywiście część może sobie wyobrażać informatykę jako naukę o funkcjonowaniu komputerów, o tym, jak zorganizować sieć komputerową, jak zainstalować pakiet Office. Okej, w porządku, ale z tyłu zawsze jest matematyka. Żeby Państwu pokazać, jak ta matematyka znajduje się, czy jakie miejsce zajmuje w tej informatyce, chciałbym, żebyśmy spróbowali przejść przez pewne problemy, które są bardzo ważne z punktu widzenia informatyki i bardzo proste w sformułowaniu, tak że wszyscy zrozumiemy, o co chodzi. No bo wyobraźmy sobie, Że chcielibyśmy na przykład policzyć wartość wyrażenia x do potęgi n-tej. To jest jedno z podstawowych wyrażeń matematycznych. W praktyce informatycznej, na przykład przy badaniu pierwszości liczby czy przy szyfrowaniu, oblicza się bardzo duże potęgi. Powiedzmy, chcielibyśmy podnieść liczbę do bardzo, bardzo, bardzo dużej liczby. I teraz pytanie, jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby było dobrze, żeby było szybko, żeby liczba mnożeń, które wykonamy, powiedzmy, że takie kryterium przyjmiemy, była jak najmniejsza możliwa. Możemy oczywiście podejść do tego problemu klasycznie. Gdybyśmy chcieli podnieść x do potęgi 15, to możemy x pomnożyć przez siebie 14 razy, dokładnie tak jak to mówi definicja potęgowania, i w 14 mnożeń dowiemy się, jaka jest wartość wyrażenia x do potęgi 15. Ale może można szybciej. Okazuje się, że można szybciej. Możemy zauważyć pewne rzeczy. Jesteśmy dosyć szybko w stanie policzyć x do kwadratu, prawda? Pomnożymy x razy x. X do potęgi czwartej to x do kwadratu razy x do kwadratu i tak dalej. Jeżeli zastosujemy tę metodę, to możemy wyrazić to samo x do potęgi 15 jako x do ósmej razy x do czwartej razy x kwadrat razy x. Policzmy razem te mnożenia, które nas do tego doprowadziły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A więc zeszliśmy z 14 mnożeń do 6, to ponad dwukrotnie. A może da się jeszcze lepiej? Okazuje się, że akurat w przypadku 15 da się jeszcze lepiej. Moglibyśmy pewne rzeczy zrobić inaczej. Zamiast liczyć x do potęgi czwartej, możemy policzyć x do potęgi trzeciej. Wtedy mamy x do potęgi piątej, x do potęgi 15 i tę wartość, tę ostatnią wartość x do potęgi 15 poznamy, wykonując jedynie 5 mnożeń. Problem jest nie taki trywialny, jakby się mogło wydawać, no bo pomyślmy jeszcze raz o x do potęgi n-tej. Okazuje się, że nie znamy algorytmu, który dla dowolnej potęgi znajdzie nam wartość takiego wyrażenia w jak najmniejszej możliwej liczbie mnożeń. Znamy takie algorytmy dla pewnych konkretnych wykładników, ale jeżeli nie znamy wykładnika, nie jesteśmy w stanie zagwarantować tego minimum. Dochodzimy więc do wniosku drugiego o informatyce. Są w informatyce proste w sformułowaniu problemy, dla których nie znamy najszybszego możliwego algorytmu, ale znamy takie całkiem niezłe. No bo ten ostatni, który Państwu pokazałem, jest taki całkiem niezły. Akurat do potęgi 15 szybciej się nie da.
Spójrzmy na trochę inny problem, bardziej praktyczny. No bo możecie Państwo powiedzieć, ok, to potęgowanie gdzieś tam w szyfrowaniu, może badanie pierwszości liczby, ale co to ma wspólnego ze współczesną informatyką? Rozważmy taki prosty problem. Wyobraźmy sobie, że mamy komputer. Komputer, którego pamięć jest zajęta w 75% i w kolejce do wykonania czeka 10 zadań. I wiemy z góry, ile procent pamięci każde z tych zadań będzie potrzebować. Pytanie, jakie jest największe zadanie, które jeszcze możemy na tej naszej maszynie wykonać? Myślę, że Państwo bardzo szybko odpowiecie na to pytanie. To jest to zadanie. Ono ma prawie 25% wymagań, no ale my mamy 25% wolnego miejsca w pamięci. Proste, prawda? A co gdybyśmy zapytali, czy mając dane dokładnie te same zadania, jesteśmy w stanie wybrać spośród nich pewne w taki sposób, żeby zużyć całą pamięć? No i sprawa wydaje się już tutaj troszkę bardziej skomplikowana, no bo jeżeli wybierzemy na przykład to zadanie, no to zostanie nam 39 niecałe procent pamięci, no i wtedy trzeba oczywiście dobierać. Może nam się nie uda 100, może jakaś inna kombinacja nam pozwoli to osiągnąć. Jeżeli ktoś z Państwa jest ciekawy, to moglibyśmy wybrać te zadania, żeby wypełnić pamięć w 100%, ale jestem niemalże pewien, że nikt z Państwa nie zdążył tego doliczyć, zanim tego nie pokazałem. I nic dziwnego, bo ten problem jest trudny, ale jest również bardzo praktyczny. Proszę sobie wyobrazić, to jest centrum przetwarzania firmy Google w Stanach Zjednoczonych. Klaster złożony z 13 tysięcy komputerów, przetwarzający setki tysięcy zadań w ciągu każdej sekundy. Niektóre z nich trwają milisekundy, inne trwają godziny, niektóre trwają nawet dni. Są takie maszyny, które przetwarzają zadania wykonywane tygodniami. W jaki sposób z kolejki milionów zadań, które czekają na wykonanie, wybrać te, które powinny być wykonane? W jaki sposób zoptymalizować maszyny, ich zużycie, dobierając do maszyn zadania tak, aby żadna maszyna nie stała niewykorzystana. 25% niewykorzystanej pamięci w klasterze 13 tysięcy maszyn kosztuje miliony dolarów tygodniowo. Ale ten problem też nie jest nowy. W 1975 roku, kiedy komputery dopiero wchodziły na rynek, szczególnie komputery osobiste, zastanawiano się, dokładniej rzecz biorąc projektanci systemów operacyjnych zastanawiali się, Jak zoptymalizować użycie 4 kilobajtów pamięci operacyjnej w komputerze? Przypomnę Państwu, że dyskietka, być może niektórzy z Państwa pamiętają, ma ponad 1 megabajt pojemności, a w 1975 roku mieliśmy komputery, które operowały wyłącznie 4 kilobajtami pamięci, to jest niemalże 1000 razy mniej. Dzisiaj, mając taki klaster 13 tysięcy serwerów, zastanawiamy się, jak zoptymalizować użycie tego klastra. Problem jest dokładnie ten sam, skala jest inna, no i narzędzia matematyczne, które stosujemy, również są inne. Dzisiaj mamy możliwości, aby przetwarzać wielkie informacje, wielkie zbiory danych. Firma Google na przykład udostępnia informacje o wykonywanych zadaniach w tak zwanym Google Trace i informacje udostępnione w 2019 roku, które obejmują niewielki okres czasu, zajmują terabajty, terabajty przestrzeni dyskowej. My dzisiaj możemy analizować te zadania, patrzeć, jak się zachowują, jak zmienia się zapotrzebowanie na różnego rodzaju zasoby. Możemy tu mówić o pamięci, o czasie pracy procesora w czasie i możemy proponować algorytmy, które znajdują dosyć dobre rozwiązania. Nie zawsze jednak jesteśmy w stanie wypełnić naszą pamięć w całości. No bo trzymajmy się może tego przykładu. Mamy pewną pamięć, chcielibyśmy ją wypełnić. Wtedy staramy się znaleźć najlepsze możliwe rozwiązanie, to znaczy jakie zadania moglibyśmy wybrać, żeby wypełnić jak najwięcej pamięci się da. Może nie 100%, ale jak najwięcej. I są pewne problemy, które jesteśmy w stanie rozwiązać szybko. Proszę sobie przypomnieć ten problem, w którym szukaliśmy największego zadania, które jeszcze zmieści się w pamięci. My jesteśmy w stanie ten problem rozwiązać szybko. Jeśli rozmiary zadań są uporządkowane, to to będzie mniej więcej jedno dodatkowe pytanie, które musimy zadać za każdym razem, kiedy zbiór zadań zwiększy się dwukrotnie. To jest bardzo niewielki koszt. Gdybyśmy nie wiedzieli nic o tych zadaniach, w szczególności jaka jest kolejność, no to w najgorszym przypadku musimy dowiedzieć się czegoś o każdym. Czyli będziemy musieli zadać co najwyżej tyle pytań, ile jest zadań. To niewiele. Jeżeli jednak byśmy chcieli dowiedzieć się, jak wygląda uporządkowana rosnąco według zapotrzebowania na pamięć lista n zadań, to musimy tę listę posortować. To wymaga od nas trochę więcej czasu. Ale proszę Państwa, są też takie problemy jak ten ostatni. W jaki sposób wybrać zadania tak, aby zużyć jak najwięcej z pamięci, która jest dostępna w komputerze? Ten problem jest trudny, obliczeniowo trudny, co oznacza, że rozwiązanie go, znalezienie odpowiedzi na to pytanie, która będzie prawdziwa, jaki jest ten najlepszy sposób, wymaga od nas bardzo dużo czasu. Zwiększenie zbioru zadań o jedno powoduje, że musimy zadać mniej więcej 2 razy więcej pytań. To dużo, to bardzo dużo. Jak sobie możemy poradzić z czymś takim? O tym za chwilę. Ale najpierw wniosek. Są w informatyce proste w sformułowaniu problemy, dla których nie znamy żadnego szybkiego algorytmu. Żebyście Państwo sobie wyobrazili, co to znaczy, że nie znamy szybkiego, weźmy chociażby ten problem znalezienia zadań, które moglibyśmy umieścić w pamięci. Gdyby tych zadań było 100, będziemy potrzebować już kilka lat, żeby znaleźć optymalną odpowiedź. To oznacza wolno. Wróćmy do tego pytania. W jaki sposób możemy wybrać zadania, aby jak najmniejsza ilość pamięci pozostała niewykorzystana? No i okazuje się, że znalezienie odpowiedzi na to pytanie też wymaga od nas bardzo dużo czasu. W związku z czym co możemy zrobić? Jak możemy sobie poradzić, kiedy nie jesteśmy w stanie znaleźć prawidłowej odpowiedzi w jakimś rozsądnym czasie? Otóż co zrobimy? Znajdziemy rozwiązanie przybliżone. No bo to jest najbardziej skomplikowany slajd, także jeżeli przez niego przejdziemy, to już będzie z górki. Proszę Państwa, mamy 100% pamięci i chcielibyśmy umieścić w tej pamięci tyle zadań, ile się tylko da, zająć tyle pamięci, ile się da. I powiedzmy, że to jest optimum, że cokolwiek byśmy nie zrobili, to więcej nie zajmiemy. Być może nie da się, nie ma żadnej kombinacji, która pozwoli zająć 100% pamięci. I teraz chcielibyśmy znaleźć takie rozwiązanie, które no, na pewno będzie troszkę gorsze, może być gorsze niż to optimum, ale jednocześnie chcemy mieć gwarancję, że jest nie gorsze niż wartość tego wyrażenia, czyli że zależy, czy zmienia się o czynnik nie większy niż 1 plus pewien niewielki epsilon. No bo oczywiście możemy nie przydzielić żadnego zadania i wtedy zużycie pamięci wynosi 0, więc potrzebujemy tego ograniczenia dolnego. Być może takie rozwiązanie, które jest wystarczająco dobre, które daje nam gwarancję, że nie spadniemy za bardzo poniżej tego najlepszego rozwiązania, dałoby się znaleźć szybciej. Okazuje się, proszę Państwa, że tak i to o wiele szybciej. Gdybyśmy chcieli wypełnić pamięć tak, tak bardzo, jak się tylko da, będziemy potrzebować dla 100 zadań kilku lat. Ale gdybyśmy jednak trochę odpuścili i zgodzili się na rozwiązanie gorsze od optymalnego, o czynnik nie większy niż 1 plus epsilon, ten epsilon może być niewielki, nie wiem, rzędu 0,2.
No to wtedy odpowiedź na to samo pytanie, to wygląda skomplikowanie, ale ja Państwu powiem, poznamy w ciągu no, góra sekundy. To jest mniej więcej ta różnica skali. Czyli odpuszczenie trochę na jakości rozwiązania pozwala nam oszczędzić lata obliczeń. Ten algorytm, który pozwala nam poznać to rozwiązanie, nazywa się algorytmem aproksymacyjnym. On przybliża rozwiązanie optymalne. No i to pytanie, co to znaczy, że niektóre problemy są łatwe, a niektóre problemy są trudne, jak to pytanie wpływa na informatykę? Proszę Państwa, wpływa kluczowo. Ale najpierw wniosek. Czasami rozwiązania przybliżone muszą nam wystarczyć. No to wróćmy do tego kluczowego wpływu. Problemy czy pytania, na które możemy odpowiedzieć tak lub nie, możemy podzielić na dwie grupy. Takie, że ja jestem w stanie znaleźć odpowiedź na to pytanie szybko, jakkolwiek nie zdefiniujemy tego szybko. I drugą grupę, takie problemy, że jeżeli ktoś mi powie, że znalazł odpowiedź, to ja jestem w stanie sprawdzić dowód tego szybko. Przykład. Pamiętacie Państwo to pytanie, które zadałem? Czy dałoby się wybrać zadania w taki sposób, aby zużyć całą pamięć? Znalezienie odpowiedzi na to pytanie nie jest łatwe. Przy 100 zadaniach wymaga kilku lat. Ale gdybym Państwu powiedział, że znalazłem te zadania, że to będzie tych 5 zadań, no to dodanie tych procentów do siebie i zobaczenie, że one dodają się do 100%, to jest dosyć prosta operacja, prawda? Czyli to jest przykład problemu, który jesteśmy w stanie zweryfikować szybko, ale rozwiązać szybko nie potrafimy. Jedno z najważniejszych pytań współczesnej informatyki. Jeśli komuś z Państwa uda się odpowiedzieć na to pytanie, to poza chwałą na wieczne czasy zdobędzie jeszcze okrągły $1 000 000. Czy te zbiory są takie same? To znaczy, czy każde zadanie, które jestem w stanie zweryfikować w wielomianowym czasie, jestem w stanie też rozwiązać szybko, bo to w wielomianowym czasie to tak naprawdę oznacza szybko. Nie wiemy, nie wiemy, ale nauka jest fantastyczna i ja zrobiłem dla Państwa pewne analizy. Mianowicie spytałem internetu, co na ten temat sądzą naukowcy. Okazało się, że 62, którzy opublikowali na razie samodzielnie pewne wyniki swoich badań, twierdzi, że tak, te zbiory są takie same. No niestety 50 twierdzi, że nie, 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 absolutnie nie. Ale trzech twierdzi, że nigdy się nie dowiemy. Są w matematyce takie problemy, o których wiemy, że nigdy nie dowiemy się, czy są, czy nie są prawdziwe. Takie stwierdzenia, twierdzenia matematyczne, o których nie dowiemy się wszystkiego No bo tak jest skonstruowana matematyka. To problem, prawda? Tak wygląda to w czasie. Na zielono zaznaczyłem artykuły, które twierdzą, że te dwa zbiory są takie same. Na czerwono te, które twierdzą, że nie są, a na szaro te, które twierdzą, że nigdy się nie dowiemy, że nie da się tego pokazać. Widzicie Państwo dwie rzeczy. Po pierwsze, że w 2003 roku jakoś nagle wzrosła liczba artykułów dotyczących tej tematyki. To nic dziwnego, mianowicie w tym samym roku opublikowano wielomianowy algorytm, czyli z naszego punktu widzenia szybki, który bada, czy dana liczba jest pierwsza. Proszę sobie wyobrazić, że przez lata nie było wiadomo, czy ten problem da się szybko rozwiązać. Właściwie na pierwszości liczby opiera się większość algorytmów szyfrowania. Dzisiaj jedno z najważniejszych pytań z tej dziedziny brzmi, czy my jesteśmy w stanie szybko znaleźć jakiś nietrywialny dzielnik liczby lub mówiąc inaczej, czy jesteśmy w stanie szybko rozłożyć liczbę na czynniki pierwsze. Gdyby nam się to udało, to właściwie wszystkie stosowane przez nas algorytmy szyfrujące no, możemy wyrzucić do kosza, więc miejmy nadzieję, że się nie uda, że jednak te dwa zbiory nie są równe, bo jedną z konsekwencji tego, że są równe, mogłoby być właśnie to, że będziemy w stanie ten problem rozwiązać szybko. Druga rzecz, którą być może Państwo zauważacie na tym wykresie, jest taka, że tylko jeden artykuł, ten z 1986 roku, został opublikowany w recenzowanym czasopiśmie naukowym. To dobra wiadomość, bo to oznacza, że jednak to całkiem działa. Co więcej, ten autor tego artykułu w 1991 roku wycofał się z tego stwierdzenia z 1986 roku, pokazując, że no niestety ono działa tylko w pewnym bardzo, bardzo specyficznym przypadku. A więc jest jeszcze pewna nadzieja i jest też pewien wniosek, że informatyka ma w sobie coś ze sportu i można ten sport na szczęście uprawiać zdalnie. Dziękuję bardzo.